Widzowie, dzisiaj z popcornem gramy. Zobaczcie! Po prostu zobaczcie, co się tutaj dzieje. I zobaczcie, co na sam początek dostaliśmy.
No właśnie, to jest sigmowe. Co jest?
Ej, widzowie, to Sigma gra.
No właśnie, wchodźcie teraz. Teraz jest Sigma. To jest normalne.
Kiedy my to wpuścimy na YouTube'a, to niestety już będzie kolejny dzień po tym, ale w ogóle wbijajcie.
Co? No właśnie. Szkoda, że to jutro będziecie mogli to oglądać. O, twierdzę mam!
No tak. Twierdzę?
No.
Ej, musimy stworzyć mapę, zapomniałem! Zapomniałam przez to, co admini...
No co? O, dobra, siekiera.
Co admin nam robi.
No admin jest taki dobry, więc fajny jest. Ja idę pokonać widza.
Gdzie ty?
No, to spójrz na mapę.
Ale ogromna...
Ej, ja mam nieskończoność!
Co?
Nieskończoność! Nieskończoność tego. Jak to?
Ej, widzowie, coś się zla... Co to?
Ej, dlaczego ja dostałem?
Ej!
Ej, dlaczego ja dostałem dużą siekierę?
Co?
Co jest?
Co to za sikiera?
Ja mam dużą siekierę.
Ej! Widzowie, mi zniknęło! Zobaczmy, jak to... O, na hita! O!
Ej, dlaczego ja nie dostałem?
Ej, zobacz i...
A, dostałem.
Nieważne, widzowie, co to jest. Musimy zrobić cięcie. Widzowie, dodali coś nowego! Co to za jedzenie? <gasps> Ale...
Co?
Ej! Ej, co się dzieje z diamentami? Ej, otrzymałam diamenta!
Ja też.
Mam 45 diamentów.
Ej, gdzie jesteś?
Tu. W ognisko jestem.
Dlaczego?
Jestem w ognisku.
Ej, ty czekaj!
Ej! Co to za giga diamenty?
Nie! Nie zbieraj ich! Ja też chcę pozbierać!
Chyba u ciebie to też będzie.
Co?
Ej, czy u ciebie są diamenciki? Ej, co?
Dobra, przychodź.
Ile pił?
No ja też mam.
Zobacz, jak są piły!
To przychodź, jak chcesz. Pa. Przychodzi do nas. Widzowie, przychodzi do nas.
Kapibara!
No, kapibara.
Dobra, widzowie.
Wiecie, że lubicie kapibarę, co nie?
Chyba lubicie, nie wiemy jeszcze.
No właśnie. Bo długo was nie nigdy was nie widzieliśmy.
Ej, ej, musimy ratować dzieci. Przez to, co admin nam robi, to ja zapomniałam, że gramy.
Ej, co się dzieje? Koło tego ogniska? Na ognisko lata!
No nie widziałeś tego?
Kolejne diamenciki!
Dobra.
Kolejne diamenciki pojawiały się.
Ej, ej!
Widzowie, wchodźcie!
Uj, co tu się dzieje?
Widzowie!
O,
O, widzowie, nic się nie działo takiego. Ej, ta siekiera jest lepsza niż piła, bo ona na hita robi.
No wiem.
Na hita duże drzewa.
Ej, ej, te duże?
Tak, te duże.
Co?
No serio.
Ej, może kamyk. Nie, szkoda. Ej, szkoda, że kamyka nie da się. Co jest? Popatrz na mapę! Jaka ona jest duża.
No wiem! Gdzie ty idziesz, to ja nie widzę tego śladu.
Ja aż idę gdzieś. Ja idę na biom zimowy.
Ale
Wow! Dlaczego ja tak dużo dostaję? Co jest? Co ja dostałem? Ej, dlaczego? Co jest? Ja wszystko na hita rozwalam tą siekierą. Ej, przychodzi do nas kapibara, kapibara, kapibara. Widzowie!
Widzowie, my tutaj robimy po prostu 1000 dni.
O kurczę, zaraz zginę. Ej, ja normalnie
Ej, zobacz, ile u nas jest. Ile u nas jest.
A, dziecię! Nie no.
Zobacz, ile u nas jest. Widzowie! Widzicie to? Zobacz, ile u nas o co chodzi? O co chodzi?
Widzowie, widzowie, wiecie, że ja przegrałem teraz przez misiora. <laughs> Misiora.
O, spokojnie! Ile węgla?
Co jest? Ile węgla?
Dobra, zabijam króliki.
Dużo królików się pojawiło. Ej, jesteśmy Sigma Boy. A wiecie, widzowie, że widzieliście, że był jakiś taki filmik, że jak macie takie coś, to...
O, młotek! Młotek!
Ja mam już ten młotek.
A.
Misio mnie całuje. Co jest?
Ej, zobacz, co dostaliśmy.
Co? Ej, weź po mnie przyjdź. Na mapę.
Zaraz. Czekaj, co mogę przynieść? Tutaj nie ma. O, to mogę. Chcę.
Weź idź po mnie szybko.
Dobra, idę po ciebie.
Ej, nagle dostałeś bandaże. <laughs> To już było sigmowe, jak dostałeś bandaże.
I... Mi nic wilk nie robi.
Proszę, adminie. Ej, patrzcie, patrz, patrz.
A! A nie, przecież się ożywisz, zapomniałeś?
Nie, nie da się używić.
Nie, w następnym dniu. Nie pamiętasz?
A, ale to weź po mnie pan. Ej, no a jak nie?
Wróciłem. To pod ciebie przyjdę. Ej, ile zupek!
No, ja nie.
Ile zupek?
O, musisz koło dziecko być.
Ej, on to zrobił dla jedzenia, bo potrzebujemy jedzenia. Dlatego to admin zrespił. Ile królików.
I admin nam zrobił taką siekierę, żeby mogliśmy wygrać. O, patrz. A, co?
Dobra. Dobra, już idę, poczekaj.
Dobra. Powiedz widzom, że zaraz. Widzowie, zaraz przyjdzie Popcorn i Kapibara. A z nami niestety Kapibara nie będzie grać, bo już zaczęliśmy. Bez niego. Widzowie, co to jest?
Siema.
Kapi. Kapibara! Kapibara! Nie, nie.
Urodziny?
Nie! Jesteśmy gdzie? Na takim momencie, kiedy admin.
Co tu się robi?
Że teraz admin patrzy, jak się gra. Jak teraz gramy.
Ja też dochodzę.
A, chyba kiedy ty dojdziesz, to już to się skończy.
No właśnie.
Nie wiem, nie wiem.
Nie skończy się. Nie, nie kończy się już. Nie kończy się, ja już jestem.
O, 58 jest! To widzowie, nie wiemy, czy teraz wychodzić i dołączyć do kapibary. Robimy tak?
Nie.
Będziemy mieć tak samo. Spokojnie. Robimy cięcie.
Nie pokazuję.
Za 15 sekund.
Dobra, wchodzimy.
Nie, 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 nie. Za 9, 7, 5, 5, 4, 3, 2, 1. Co? A, minuta! Czekajcie. Musimy poczekać jeszcze minutę. Dobra, to czekamy minutę.
Dysman, cześć Dysman. To nie. To ty Dysman.
Czy Jaki Dyzman? Chyba kapibara.
Nie, jestem popcorn.
A popcorn mi się cały czas pomyla.
Dysman. Popcorn!
Popcorn się nazywa, a Dyzman na Robloxie.
No wiem. Ja oglądam żaby.
Po co? Za 20 sekund będzie nowe!
Wiem. A
Dobra, widzowie. Teraz
Widzowie, wiecie, że żaby już są?
Każdy o tym wie, który to gra.
No właśnie. No właśnie, to już są.
Ale chyba widzowie i chyba każdy widz nie nie gra.
Ile osób tutaj jest?
No
3, 2, 1! Nowa scena! Nowa scena! Dobra, o czym będzie?
Ciekawe.
Dobra, ciekawe o czym. Co? Przecież ta skrzynia już była. O co chodzi?
Biją się.
Już. Po co oni?
On stał.
A nie! Ej! Chyba oni dodali to, widzowie, że teraz mogą się lespić te skrzynie tak normalnie, czy co?
Chyba tak.
No właśnie.
Dobra, otwieraj! Co tam? Co tam jest?
Wow, diament!
No!
Diamenty!
Ej, jemu się skopiowało!
Wow!
To jest razy dwa! O to chodzi. <laughs> Ile diamentów zabiera?
O, ja to muszę znaleźć.
Ja też.
Każdy musi to znaleźć. Dobra. Dobra. A my nie mamy razy dwa. A chyba o to chodziło, że możemy znaleźć skrzynię. Dobra. O, dawajcie, dołączajcie do mnie. Dołączajcie do mnie.
Też już jestem.
Dobra, widzowie.
Nie! Jest,
Ła! Dlaczego są dwie osoby? Wyjdź i... Szybko. Co, o co chodzi?
Są trzy osoby.
Nie, bo on skakał mi na głowie i wpadł.
Kto się nie zaliczył? Ty się nie zaliczyłeś.
Ja?
O, jakaś dziewczyna do nas dołączyła! Szybko!
Nie, wychodź z gry. Wychodź z gry.
Dobra, widzowie, coś się zepsuło.
Jesteś się.
O!
Ty już grasz?
Nie! Ej, wyjdź, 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 poczekaj na nas.
Na kogo? Na was. Dobra.
Na kapibale i na popcorna. Znaczy na Michala i na
Popcorna. O, widzę cię, this man.
No.
A, popcorn.
Dobra, widzowie, dzisiaj...
Ej, bardzo, ej, ej, kapibara, kapibara, chodź.
Gdzie?
Chodź.
Za tobą idę.
Ja,
Patrz, jakie mam fajne stopy na głowie.
Michal i Kapibara i Popcorn myśleliśmy, że nasze diamenciki będą razy dwa.
No właśnie, a nie dostałem.
No dobra, dawajcie tutaj.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Dobra.
I mam! Jest!
Jestem.
Tak, jesteś!
Ja nie jestem.
Jesteś!
O, dobra. O, no jestem.
Jesteś. Kapibara jest. Dobra!
Gramy.
Sui!
Sir! Sir! Sir!
S, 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 Siu, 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 siu.
Dobra!
Czekajcie, jeszcze ja.
Dobra, szukam tej skrzyni. Chyba będzie skrzynia.
Widzowie, chyba mieliśmy zostać tam dłużej.
O!
Wtedy.
Nie no.
Ej, wywaliło mnie!
Mnie też!
Pokażcie.
Wywaliło mnie.
O co wam? Mnie nie wywaliło. Widzowie, coś się. Dobra, papa widzowie i sami musicie się dowiedzieć, bo my teraz tego nie zrobimy.
Co? Jesteśmy